Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszam wszystkich na naszą stronę w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy pojazdy na cały kraj. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy krosa, który pojawił się u nas w zeszłym roku. Jest to ulepszona wersja modelu X T R sześćset siedem, model X T R sześćset dziewięć. Prezentujemy tutaj krosa w dwóch wersjach kolorystycznych, przepraszam, w dwóch wersjach rozmiarowych koła, e, czyli mamy z przo-, po prawej stronie wersję siedemnaście czternaście, a po lewej wersję na kołach czternaście dwanaście. Co my tutaj mamy w tym krosie? E, oczywiście silnik czterosuw chłodzony powietrzem, sto dwadzieścia pięć koni, sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, dwanaście koni mechanicznych. Rozruch elektryczny i nożny, skrzynia biegów manualna czterobiegowa, koła czternaście na dwanaście lub siedemnaście na czternaście, hamulce z przodu i z tyłu tarczowe hydrauliczne, napęd łańcuch cztery dwa osiem, długość tego pojazdu to tysiąc sześćset milimetrów. Wysokość do siedziska od ziemi siedemset pięćdziesiąt milimetrów w przypadku czternaście na dwanaście. Maksymalna prędkość około pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Maksymalne obciążenie producent podaje około sześćdziesięciu kilogramów. E, krosy te występują w kilku wersjach kolorystycznych. E, nie ukrywamy, że, em, ciężko z dostępnością w tej chwili tych krosów. Posiadamy jeszcze na stanie kilka, e, kilka sztuk, e, w kolorach zielonym i pomarańczowym. No i warto tu jeszcze spojrzeć na to, jaką mamy różnicę między modelem sześćset siedem a sześćset dziewięć. Więc przede wszystkim mamy osłony dłoni, w sześćset siódemkach ich nie mamy. Mamy lampę, w sześćset siódemkach nie mamy. No i mamy amortyzatory w kolorze plastików, jakie są tutaj akurat są zielone. I to są podstawowe różnice. Yy, oprócz tego model jest, yy, yy, taki sam jak model sześćset siedem. To by było na tyle. Zapraszamy Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Zapraszamy również na nasz profil na Facebooku, na nasz Instagram oraz na nasz kanał na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy pojazdy na cały kraj.